Witam. Chciałem zaprezentować Państwu przystawkę, która pozwala użyć karty SIM z telefonu komórkowego do obsługi standardowego telefonu, jaki powiedzmy kiedyś były w naszych domach, jakie kiedyś były w naszych domach. Co ta przystawka w sobie zawiera? Tutaj mamy tył i od lewej antena, wejście na kartę SIM, zasilanie i wyjście na linię telefoniczną. Od przodu mamy panel informujący o statusie obecności karty, zasięgu, jakiejś wiadomości i samego telefonu. Nasza przystawka interfejs zasilany jest z takiego oto zasilacza. Daje on 6 V, 850 mA. Teraz przechodzimy dalej. Dostałem dzisiaj od znajomego takiego starego rupcia. Jest to telefon tak zwany stacjonarny. I ten telefon podłączymy pod nasz interfejs przystawkę, żeby zrobić sobie stacjonarną komórkę. Telefon łączymy przy pomocy takiego kabla. Dwie identyczne wtyczki po obu stronach. Jest to typowy kabel telefoniczny, jakim podłączało się z gniazdek nasze telefony w latach 90. 2000. Wpinamy nasz kabel do przystawki. Za chwilkę podepniemy zasilanie. W tej chwili podłączyłem zasilanie. Interfejs, przystawka interfejs jest już zalogowana do sieci. Ta, którą pokazuję na filmie, pracowała w sieci Era Tak, nie wiem, T-Mobile teraz. No i co? Trzeba by było spróbować na nią przedzwonić z jakiegoś innego telefonu. Zobaczymy. Uszykowałem drugi telefon komórkowy. Na nim mam wpisaną numer karty T-Mobile. Odpalamy. I jak widać, Komórka działa. Stacjonarna komórka działa. Jest to fajne rozwiązanie dla osób, które przyzwyczaiły się, może ewentualnie nie lubią zmian, a potrzebują używać komórki w domu. Można to taką interfejs zakupić, taką przystawkę interfejs zakupić i podłączyć sobie stacjonarną komóreczkę w domu. Na wiadomych portalach aukcyjnych znajdziecie Państwo takie i podobne modele. Produkuje się już nawet całe telefony, w których wmontowane jest takie urządzenie. One kosztują w granicach od 60 zł chyba na lokalnym do 200, 300, 400 na głównym portalu. Tak więc urządzenie super, telefon, który dostałem, jest sprawny, zdał egzamin. No i co? Wypada go użyć. Oczywiście możemy się podłączyć pod instalację. Robiłem kiedyś testy na przewodzie wpiętym w USB. Musimy mieć tylko przynajmniej ten 1 amper na 5 V i ten interfejs będzie chodził. Oryginalny zasilacz ma 6 V, 850 mA na zamienniku 5V też daje radę. No i oczywiście tutaj, jeśli chodzi o antenę, jeżeli posiadamy jakąś antenę zewnętrzną, jesteśmy w stanie podpiąć ją tutaj w to gniazdo na miejsce tej. Także taka krótka prezentacja. To wszystko. Dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.